Witam serdecznie moich odbiorców, z tej strony Maciej. Tematem dzisiejszego podcastu są wspomnienia. Ten niezwykły, a zarazem delikatny obszar naszego życia, który decyduje o tym, kim jesteśmy i jak patrzymy na świat. Chciałbym, abyśmy razem zastanowili się nad ich rolą, nad tym, jak wpływają na nasze decyzje, emocje i codzienność. Czym są wspomnienia? Każdy z nas je nosi. Nie pytają o zgodę, po prostu są. Czasem stają się światłem, które rozjaśnia drogę, a czasem cieniem, który ciąży nam na ramionach. Naukowcy powiedzą, wspomnienia to zapis zakodowany w hipokampie i ciele migdałowatym, konsolidowany w procesach neurologicznych. I trudno się tutaj nie zgodzić. Ale ja chcę spojrzeć na nie szerzej, jako na opowieść o naszym życiu. Bo przecież każde wspomnienie jest jak strona w księdze, którą piszemy każdego dnia. I co ciekawe, ta księga nie jest zamknięta. Kiedy wracamy do wydarzeń sprzed lat, wcale nie odczytujemy ich takimi, jakimi były. Modyfikujemy je, nadajemy im nowy sens. Pamięć to przecież nie jest archiwum, to żywa tkanka, która oddycha razem z nami. Wspomnienia nadają nam tożsamość. To one pozwalają odpowiedzieć na pytanie, kim jestem, skąd przychodzę, jakie doświadczenia mnie ukształtowały. Psychologia nazywa to pamięcią autobiograficzną. To ona sprawia, że wiemy, kim byliśmy wczoraj i dlaczego jesteśmy tacy dzisiaj. Badacze wskazują, że pełni ona trzy funkcje. Po pierwsze, funkcję poznawczą, bo analizując przeszłość, uczymy się planować przyszłość. To jak kompas wskazujący kierunek. Po drugie, emocjonalną, bo wspomnienia regulują nasze nastroje. Te dobre przypominają nam, że życie ma sens, a trudne uczą, jak stawać się silniejszymi. No i po trzecie, społeczną, bo dzieląc się wspomnieniami, budujemy więzi. To opowieści, które stają się mostem między ludźmi.
Nie sposób jednak mówić tylko o jasnych stronach wspomnień. Każdy z nas nosi w sobie także bolesne obrazy. Traumatyczne wydarzenia potrafią powracać siłą, która odbiera sen. To właśnie mechanizm PTSD, kiedy wspomnienie jest tak żywe, jakby wydarzyło się wczoraj. Ale i tu istnieje nadzieja. Psychologia i medycyna znalazły sposoby, by oswajać te ciężary. Terapia poznawczo-behawioralna, techniki takie jak EMDR, a przede wszystkim wsparcie bliskich i tworzenie nowych, pozytywnych doświadczeń pomaga właśnie uporać się z tymi problemami, bo każde kolejne dobre wspomnienie może być przeciwwagą dla tamtych ciemnych. Zastanówmy się teraz, jak nasze wspomnienia kształtują wybory. Każda decyzja jest w jakimś pewnym stopniu odzwierciedleniem tego, co już przeżyliśmy. Ktoś, kto raz spalił się na publicznym wystąpieniu, będzie w przyszłości unikał mikrofonu. A ktoś, kto kiedyś słyszał szczere słowa uznania, odważy się podjąć wyzwanie, choćby ryzyko było wysokie. To nasza osobista baza danych, czasem świadoma, czasem działająca w tle, ale zawsze obecna. Rodzi się pytanie, jak powinniśmy dbać o pamięć? Tak naprawdę w taki sam sposób, jak dbamy o ciało. Oto kilka prostych wskazówek. Jedną z nich, moim zdaniem bardzo istotna, to wdzięczność. Zapisujmy dobre chwile. Krótka notatka w dzienniku wdzięczności potrafi stać się źródłem siły na wszystkie gorsze dni. Kolejne, co mi przychodzi na myśl, to uważność. Bycie tu i teraz sprawia, że kolekcjonujemy chwilę świadomie, a nie przez przypadek. No i chyba trzecia taka wskazówka bardzo istotna to zdrowie naszego mózgu. Ruch, sen, dobra dieta i wyzwania intelektualne to najlepsze paliwo dla naszej pamięci. Jakby podsumować ten cały podcast o wspomnieniach? Wspomnienia to tak naprawdę nasz największy skarb. Wszystko inne może przeminąć, a to, co nam zostaje, to właśnie wspomnienia. To one dodają życiu głębi. Sprawiają, że potrafimy zrozumieć siebie i innych. Są zarówno świadkami przeszłości, jak i przewodnikami w drodze ku przyszłości.
Nie wszystkie są łatwe, nie wszystkie chcielibyśmy zatrzymać, ale to właśnie ich pełnia, wspomnień jasnych i ciemnych, czyni nas ludźmi. Dlatego dbajmy o nie, uczmy się z nich i pozwólmy, by prowadziły nas ku mądrzejszym wyborom. Ja takich wspomnień mam bardzo wiele. Czasami zastanawiam się, jak to możliwe, że w życiu człowieka mogą nastąpić takie sytuacje, poznać wielu ciekawych ludzi, albo po prostu sparzyć się tak wiele razy, że czasami trudno zaufać drugiemu człowiekowi. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że ta refleksja pozostanie z Wami na dłużej. Jak zwykle czekam na Wasze komentarze pod tym podcastem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie. Maciej.